Siemka, z tej strony Lulok i chciałem was zaprosić na już siódmy odcinek i jak w tytule, dzisiaj kupujemy mini sharka. Tak, nazbierałem 35 gold coinów. Nareszcie no i idziemy po naszego mini sharka. A, jeszcze zobaczę, ile zadaje ten Star Cannon, bo jak coś, to zostawię. Mini sharka. Space Guna mam. 55. Tak, robimy go. Nie ma lipy. Idziemy do ciebie i kupujemy mini sharka. Dało nam się. No fajnie, nie powiem. I idziemy zrobić naszego... Aha, tam. Lol. Jest. Mamy naszego Star Cannona. Jej! Ile on zużywa many? Aha, on strzela Fallen Starami. No dobra. Trudno. Myślałem, że on zużywa many. Spoko. Pozbieramy sobie. Zobaczymy jak. Uuu, shit. Tak mi przykro. Szukamy. O, jest. Wow, dobre uniki robią. Jej, pięknie. Okej, nie będziemy tego marnować. Kupmy. Czym by się tu zająć? Dryada, masz coś? Niestety. Wow. Star Cannon. Może nie, co by to sprzedać? 19,55. Na razie to mamy najlepsze. No świetny też jest fajny.
Fajne głosy wydaje. No, naprawdę nie wiem, co tu zrobić. To byłby chyba tylko taki króciutki odcinek pokazujący Minisharka i oczywiście naszego Star Cannona. No to to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.